Dzięki temu mogę oddać pokłon postaci jakże ważnej dla historii naszego kraju. Ignacy Jan Paderewski, polski pianista, kompozytor, a przede wszystkim wielki patriota, wybitny działacz niepodległościowy. To człowiek, którego dokonania powinny być dla nas wzorem i zobowiązaniem.
Historię Krakowa. Pokazuje wszystko to, co było wielkie, co było dobre, co było godne pokazania następnym pokoleniom. Sądzę, że ten park jest najlepszym tego przykładem. Jeżeli ktoś przychodzi tutaj na spacer i obejdzie te wszystkie monumenty i te wszystkie tablice, które tutaj są umieszczone, to ma ogląd historii Polski.
Się dłużnikami wobec Boga, który dał nam istnienie, zdrowie i zdolności. Jesteśmy dłużnikami względem naszych rodziców, nauczycieli, wychowawców. Jesteśmy dłużnikami wobec naszych rządzących Józefowi Hojdzie oraz panu profesorowi Czesławowi Dźwigajowi, który wspaniały ten pomnik tutaj.